Witam Państwa po przerwie. Oglądacie Państwo w dalszym ciągu program Galaktyka Pomerania realizowany w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy w Szczecinie. A gościem w naszym studiu jest pani profesor Agata Zbylut, wykładowca Akademii Sztuki w Szczecinie oraz architektury krajobrazu na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Agato, dzisiaj porozmawiamy o Twojej wystawie, która będzie miała miejsce już wkrótce w Warszawie, a zatytułowana jest Mogę Wszystko.
Tak, to prawda, zapraszam Państwa bardzo serdecznie, jeżeli będziecie mieli okazję przebywać w Warszawie do Galerii Program, gdzie w najbliższy czwartek o godzinie 19 otwieram swoją indywidualną wystawę.
Zostałaś zaproszona do Warszawy, nie po raz pierwszy, prawda?
<laughs> Nie po raz pierwszy. <laughs>
Wystawa będzie Twojej fotografii. Tutaj też przyniosłaś do studia. Mogę pokazać okład.
Tak, to będzie taki projekt, który w dużej części składa się ze zdjęć. Są to zdjęcia wielkoformatowe, do nich też będzie animacja, czyli taka część bardziej multimedialna.
Jak się robi takie zdjęcia? Ja tak zapytam zupełnie jako laik. Rozmawiałyśmy chwilę przed programem, prawda? To wszystko wypływa z duszy, bo to nie są zdjęcia reportażowe.
Tak, to prawda. Fotografia jest taką niezwykle fascynującą dziedziną, która ma niezliczoną ilość właściwie oblicz, bo fotografia to może być dokument, to może być reportaż, ale właściwie od samego początku, kiedy wynaleziono fotografię, pojawiły się potrzeby, żeby ten obraz, który się pojawia, był nie tylko odzwierciedleniem rzeczywistości tej namacalnej, realnej, ale żeby można było za niego pomocą pokazywać to, co niewidzialne, to, czego nie ma. I też jakby mój sposób pracy jest jakby takim rodzajem pracy, która jest gdzieś pomiędzy pracą fotografa a malarza, bo z jednej strony ja oczywiście używam aparatu fotograficznego i najwięcej pracuję z aparatem fotograficznym, ale z drugiej strony te obrazy, te zdjęcia, one powstają najpierw w mojej głowie i później tak długo pracuję nad obrazem, tak długo fotografuję, aż uzyskam ten efekt, który sobie zamierzyłam na samym początku.
Bo to nie jest tak, że tak jak powiedziałaś, że dokumentujesz rzeczywistość, tylko kreujesz ją, prawda?
Tak,
Zmieniasz, dopasowujesz do tego, co ci w duszy gra, tak powiedzmy.
to jest fotografia kreacyjna, taki rodzaj fotografii, który mówię, powstał właściwie od samego początku, już w roku 1840 Hippolyte Bayard sfotografował się jako topielec, chociaż był jak najbardziej żywym i pełnym sił mężczyzną i właściwie od tego samego początku, od początku wynalezienia fotografii ten nurt rozwija się, ma się bardzo dobrze, a teraz, kiedy te możliwości technologiczne są coraz większe, coraz łatwiejszy dostęp mamy do nich dzięki fotografii cyfrowej, to też ta kreacyjność wzrasta.
Bo tutaj też mówimy o Photoshopie, prawda? Którego fotograficy używają, ale wiem, że są no, takie dość sprzeczne ze sobą czasem podejścia, prawda, do Photoshopu samych artystów, bo niektórzy krytykują za to, ale ty masz bardzo pozytywne
Tak, być może właśnie fotografowie, fotograficy, dokumentaliści, reportażyści, jest to, czyli artyści, którzy starają się, aby fotografią oddać pewną rzeczywistość.
przekonanie.
To manipulacja obrazem, jaką daje Photoshop,
Jest niedopuszczalne, prawda?
jest czymś niestosownym, prawda?
Mhm.
Bo jeżeli staramy się pokazać pewną prawdę obiektywną, staramy się w jak najbardziej obiektywny sposób pokazać pewne zdarzenie, no to trudno być obiektywnym i manipulować tym obrazem. A tutaj jakby jest to zupełnie coś innego. Mówię, używam aparatu fotograficznego, ale tak naprawdę to jest praca niemalże malarza.
Photoshop wybaczamy tylko w przypadku kobiet, prawda? Które manipulują <laughs> rzeczywistością i przy swoich zdjęciach, ale efekty piękne. Kreowanie rzeczywistości. Agato,
Myślę, że to nawet nie same kobiety kreują te swoje wizerunki w Photoshopie przecież. <laughs>
chciałam też spytać o inspirację. Skąd czerpiesz inspirację? To jest taki moment przemyśleń, nie wiem, samotności w domu i nagle taki pomysł na nowe zdjęcia?
No z artystami to tak jest, że faktycznie bardzo dużo czasu spędzają sami w domu. Ja naprawdę bardzo dużo czasu spędzam sama, ale tak naprawdę pomysły nie przychodziłyby, gdyby nie świat dookoła, bo jednak żeby znaleźć coś w sobie, trzeba najpierw gdzieś być, coś zobaczyć, czegoś dotknąć, z czymś się nie zgodzić albo czymś się zachwycić, czyli znaleźć się gdzieś w takim stanie, które wywołuje głębokie emocje, z którymi jakoś później trzeba sobie poradzić.
Kiedy już czujesz to natchnienie, to jest seria obrazów, jaka powstaje w twojej głowie, czy jeden, czy to już jest taki pomysł na całą kolekcję?
<laughs> To też zależy, jaki jest pomysł, zależy, co to jest. Ja też nie jestem takim rasowym fotografem. Raz, że korzystam z tego wspomagania, a po drugie też pracuję w różnych technikach. Potrafię stworzyć obiekt, rzeźbę, animację i też jakby do tego pomysłu, który mam, do tych emocji, które gdzieś tam się we mnie znalazły, dobieram taki rodzaj aktywności artystycznej, który w moim przekonaniu będzie najpełniej te emocje pokazywał.
Odzwierciedlał.
Mhm.
Mhm.
Właśnie Agata, powtórzmy jeszcze w Warszawie, kiedy będzie można zobaczyć wystawę?
Serdecznie zapraszam na ulicę Andersa 13 do galerii Program. Otwarcie będzie 24 o godzinie 19. To jest taki przemiły zakątek Warszawy na Muranowie, gdzie powstają takie małe galerie, małe projekty. Tam obok jest Galeria iStarter i Fundacja In Situ. Bardzo urocze miejsce w Warszawie i bardzo serdecznie zapraszam.
A w Szczecinie również możemy oglądać w dalszym ciągu, prawda, wystawę?
Tak, tak. W Szczecinie w Muzeum Narodowym na Wałach Chrobrego jest teraz wystawa Ojczyzna i Tożsamość, w której też biorę udział i też bardzo serdecznie Państwa zapraszam na nią.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Niestety musimy już kończyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Gościem w naszym studiu, proszę Państwa, była profesor Agata Zbylut z Akademii Sztuki w Szczecinie i Architektury Krajobrazu na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym. Zapraszam Państwa na krótką przerwę. Widzimy się tuż po niej. Do zobaczenia.